Witam. Powracając do tematu ślimaków z kolejnego dnia. Wczoraj, znaczy dzień przedtem dostały ogórka i kalarepę. Ślimaki oczywiście, bo o nich mowa. Mam tutaj ślimaka wstężyka gajowego i ogrodowego i dalej, jak się nazywają te kolejne, to już nie pamiętam. Nieistotne. W każdym bądź razie chodzi o jedzenie. Dostały ogórka, to ogórka tego samego dnia, że tak powiem, no zjadły, żeby nie powiedzieć zżarły, bo to nieładnie brzmi. I dostały kawałek kalarepy. I proszę bardzo, co zostało z kalarepy? Oto takie coś. I dalej kontynuują jedzenie. Tymczasem ślimaki. Ja mam tu ślimaki wstężyki. Nie będę wyliczać ich nazw, ponieważ tutaj znowu będzie zmyła i tak dalej. W błąd wprowadzę może ślimaki wstężyk gajowy i ogrodowy i jeszcze tam trzeci gatunek. Nie wiem, który z nich to chyba ten, nieważne. One w tej chwili, na chwilę obecną, jak widać, one wszystkie jeszcze śpią. Ale z chwilą, kiedy je zroszę wodą, to natychmiast się zbudzą i będą żerować tak jak tutaj, w wodzie. Wodę, miseczkę z wodą, nigdy nie daję dużej ilości wody, tylko tak na połowę takiej miseczki. Na połowę. Dlaczego? Dlatego, że ślimak może spaść na przykład z takiej pokrywy, się czepia tutaj, a z chwilą, kiedy w ten sposób czepnę, to po prostu spada prosto do wody, a jak za długo leży, po prostu może się utopić. Żeby nie było tego przypadku, to należy po prostu robić tak, że najlepiej jak najpłycej tej wody. One mają tylko mieć wodę do tego, żeby im służyła za, no, żeby wilgoć była. No a przy okazji się same napiją. One muszą mieć możliwość po prostu chodzenia po dnie, także one tu przez te dno, jak widać, sobie przechodzą po ściance i wychodzą. I teraz wezmę butelkę z czystą wodą z kranu i je po prostu zraszam.
Te dwa ślimaki, te dwa już były w wodzie, ten już sobie wyszedł szybciej, bo już napił się wody ile chciał, nawilżył się i tak dalej, a ta cała reszta dopiero będzie zwilżona z chwilą, kiedy je zroszę. Ślimaki koniecznie, koniecznie trzeba niestety zraszać regularnie, codziennie oraz podawać świeży pokarm w postaci ogórka, bazylii, rukoli, roszponki, różne trawy, może być to nawet mlecz. Może być to nawet mlecz. Zwykły ogrodowy mlecz, który rośnie w naszych ogrodach. Natomiast bardzo ważne jest utrzymywać stałą wilgoć, wtedy ślimaki nie zapadają w letarg. Znaczy, <laughs> zimową porą, kiedy jest zimno, oczywiście, że każdy ślimak, praktycznie każdy, przynajmniej z tego gatunku, na pewno jak będzie zimniej, to na pewno zapadną w letarg, czyli tak zwany sen zimowy. Jest to proces naturalny, natomiast kiedy ślimaki się zrosi, one powinny wszystkie się wybudzić. Jeżeli się któryś nie wybudzi, to znaczy nie wystawi rogów, jak tutaj widać, nie wyjdzie ze swojego domku, to znaczy, że taki ślimak jest po prostu martwy i należy go po prostu usunąć. Jest to selekcja naturalna. Jest to selekcja naturalna, proces naturalny. Ale tymczasem należy dla sprawdzianu je po prostu wszystkie zrosić i zaobserwować, czy one wszystkie na pewno się wybudzają. Jeżeli się nie wybudzają, nie wstają, przysłowiowo mówiąc, to znaczy, że po prostu jest któryś ze ślimaków, no należy go usunąć. Jest po prostu suchy albo najzwyczajniej w świecie martwy. Tutaj w moim przypadku wszystkie, jak widać, są żywe. W każdym razie należy utrzymywać stałą wilgoć, żeby mieć pewność, że wszystkie ślimaki żyją. Aż do samej zimy. Potem wkładamy, potem tego gatunku, ja nie mówię o ślimaku afrykańskim, ale z tego gatunku albo ślimak winniczek należy go przechować po prostu w chłodnym miejscu na okres zimy, tak żeby po prostu przebrnęły, utrzymując oczywiście dalej w miarę możliwości stałą wilgoć, żeby po prostu nie wyschły.
Zrosić. No i wtedy wówczas one powinny przeżyć, przezimować same tą zimę. Oczywiście tych zim teraz nie ma, więc trudno jest nawet ślimaki przezimować, chyba że się ma jakieś pomieszczenie chłodnicze, ale ja takiego nie mam, ani nie mam żadnej takiej możliwości, więc nie będę po prostu przezimowywać ślimaków. One będą żyły sobie normalnie, jak żyją do tej pory przez okres letni. Jak żyły przez okres letni, tak będą dalej żyły i koniec. Także no niestety. Teraz pokażę, jak należy ściągnąć ślimaka ze ścianek terrarium albo z innego pojemnika. Nigdy, nigdy nie ciągniemy za muszelkę, po prostu go chwytamy za jego domek i metodą ślizgową delikatnie popychamy tak, żeby on sam, zmuszamy go jakby, żeby do zejścia. Przytrzymując go delikatnie w palcach, odkładamy na dno jego terrarium. To samo robimy z każdym innym ślimakiem. Tu znowu metodą ślizgową. W ten sposób robiąc, jeżeli robimy to w sposób delikatny, nigdy, ale zapewniam, nigdy nie uszkodzimy swojego ślimaka. Obojętnie jakiego gatunku by to nie był, czy to będzie ślimak winniczek, wstężyk, ślimak afrykański, czy obojętnie jakiego gatunku. Także zapewniam, ja to robię od paru lat i zapewniam, że nigdy żadnego ślimaka nie uszkodziłam. Oczywiście, jeśli będziemy szarpać za tą muszelkę, to z pewnością zrobimy tak, że po prostu doprowadzimy ślimaki, no, skończy się źle. Zarówno dla ślimaka, jak i każdego innego. Z kolei, jak w takiej pozycji jest ślimak, to również palca podkładamy. Możemy też zrobić tak, że o, jakby on się sturlał po ściance tu do swojego terrarium. Możemy też o tak, jakby go zwalić na podłoże. Popychamy po prostu palcem również. Także są dwie metody i dwie szkoły. No odczep się ode mnie, ślimak. O.
Teraz je zrosiłam, to one wszystkie próbują mi uciec, bo ciekawość je ogarnia. Za każdym razem trzeba uważać, żeby żaden ślimak nie był tutaj na brzegach. W chwili, kiedy zamykamy pojemnik ze ślimakami, to żeby po prostu sobie nie uszkodzić żadnego ślimaka. I to jest na tyle z moich ślimaków. Teraz już poza nagrywaniem, poza wideo daję im pokarm i na razie życzę miłego oglądania, kciuki w górę, czy tam łapeczki w górę i do kolejnego wideo zapraszam. Już niebawem.